Hejka moi drodzy, z tej strony Deseo, witam Was z Phantasmagoria dwa. <sighs> Niestety to nie będzie gra na ślepo, bo posypała mi się gra przy samym końcu, więc mniej więcej wiem, co tu trzeba zrobić. E, przynajmniej e, tyle, o ile pamiętam. Tutaj będziemy mieć taki panel, który na razie jest niezałączony. Cholera, jestem tak wściekła. Tyle miałam grania za sobą, dostanę zaraz szału. Musimy sobie tu zejść na dół. Będziemy teraz bawić się z mieszaniną pewnych stworków. E, czy ja będę pamiętała, <laughs> słuchajcie, jak je ze sobą połączyć? No nie wiem. Tu będziemy też potrzebować coś do włożenia, ale to później. Tu kolejny pimpuś. I tu kolejny pimpuś. I tu kolejny. Dobra, teraz musimy sobie wyjść nie tędy, to może tamtędy. W tym momencie, jeżeli ja wiem, co tutaj należy robić, to, mm, to po prostu to krócej będzie trwało, bo troszeczkę się męczyłam. Na takim panelu, słuchajcie, na zagadce yy, mi się zawiesiła gra i w ogóle włączyła, no więc całe nagranie też poszło się yy, walić niestety. Musimy się tu odwrócić, bo tutaj też są pimpusie, widzicie? Najpierw co? Najpierw chyba trzeba było zmieszać yy, to... Nie. To z tym? Chyba tak. Okej, i mamy to. Natomiast to nie wszystko. Jeszcze byśmy musieli tutaj użyć coś. Bo one nam uciekają generalnie, ale coś trzeba na nich użyć, a nie tego czerwonego, nie to. A nie to? Tak, i chyba dzięki temu możemy go zajumać dokładnie. No dobra, teraz ja sobie to zapiszę.
A, bo tu nie pamiętam, co tu należy zrobić. Nie wiem, czy tego nie trzeba było tu użyć. Tak. Musimy kliknąć sobie na tego stworka, którego stworzyliśmy i przyciskiem, prawym przyciskiem myszy. Też się trosze-, troszeczkę tutaj męczyłam, jak grałam, e, przed chwilką, jak nagrywałam dla Was, ale już teraz wiem, co robić. Okej. Jakiegoś doznacie za chwilę zaskoczenia, kto tam będzie, słuchajcie, na samym końcu.
Go rot in your own festering.
Now then, let's see what little mutant boys are made of.
Kochani, to byliśmy my, a teraz będziemy mieć krótkie wspomnienia nasze i musimy niestety zareagować tutaj i nie zginąć w trakcie tych cutscenek. Ja już na, na szczęście wiem, czego, jakich narzędzi musimy używać, aby się wydostać z tych, ym, halucynacji.
I love you, Curtis. Even though you've been cheating on me with Therese. I love you.
Just.
I love you too much to ever let you go.
No okej, tutaj musimy, słuchajcie, przechwycić jej te, jej ten pistolet.
I was wondering when you planned to drag your lazy ass in here.
Trev?
Curtis, I've decided to take you up on that kiss.
Pray for death, freak boy.
Słuchajcie, śmieszna sytuacja. Panowie z biura chcą nas zaciukać. Ale tak, pier-, pierwsze, musimy zabrać tą kartę, użyć ich na, na windzie po prostu. I uciekać czym prędzej. Raz i drugi raz. A Tereskę, kochani, musimy zdzielić z młota.
Curtis! Come here, Curtis, sweetheart. I have something for you.
A w kwestii naszej mamy po prostu, słuchajcie, musimy ją przytulić.
I love you, Mama.
No i kochani, nie pozostaje nam nic innego, jak uśmiercić naszego bliźniaka. Tak, moi drodzy, musimy się stąd jak najszybciej wydostać. Zabraliśmy takie coś, a, takie gówno. Musimy to sobie razem połączyć. O właśnie. Powstaje nam kolejne gówno. I teraz tak. Lecimy stąd, tym wejściem, które nam się otworzyło. Będziemy musieli taką dziurę załatać właśnie tym czymś. I przejdziemy właśnie do tego panelu. Panelu, przy którym zawiesiła mi się gra. To musimy załatać ładnie, tak jest. I lecimy na górę. Podchodzimy tutaj. Jak ja to robiłam teraz? O... Jak ja to robiłam? Tak. Ok. No i teraz podchodzimy do panela, ale teraz sobie zasejwujemy. Poczekajcie, zaraz do Was wracam. Jak ja to wcześniej ustawiłam, ale to nie wprawiłam tego w ruch, więc ja to, to wiem tylko połowicz, połowicznie, jak to zrobić. Eee, spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że to mi się nie, nie zawiesi. Zielony niby. Powiem Wam, nie wiem, o co chodzi, ale gra znowu mi się wysypała. Nie wiem, co ja tu powinnam zrobić. Niby tak mi się to pokazuje. Co tu jeszcze jest do zrobienia? To powinno być w dole, tak jak jest. Czy coś, czy czymś jeszcze ja mogę tutaj? A, tymi mogę. O kurde.
Skąd ja mam wiedzieć, czym ja tutaj mam operować?
Curtis, I know. I know what, who you are. I love you. Please, stay with me.
We'll talk about it, Joss. I'll do what's right. I promise.
Hello, Paul Warner. The doorway has been damaged. We believe it has become unstable. We wish the twin to return to us. It does not belong on your side.
Kochani, to już jest praktycznie końcówka, ja to zapiszę, bo to, że mi to w ogóle poszło, że ja to zrobiłam, to był fart. Co ja mam zrobić? Czy mam z nią pogadać? Co mam zrobić?
Can you believe a big-time exec like Paul Warner killed all those people?
Uh, sure I do. Suits are evil, you know?
Where do you suppose he is now?
Eh, Panama, munching liver and fava beans.
Oh, you're gonna love the bikini I got. It is so tiny. I swear, it's this big. <laughs> Oh, and I picked up some really strong sunblock because I know how you burn. Oh, it's gonna be wonderful. Blue Mediterranean sea, sun-washed beaches.
Mm-hmm.
Oh, you're not gonna regret this, Curtis. I promise.
A może było jeszcze jakieś inne zakończenie? Zaraz sobie to sprawdzimy. A propos w ogóle całej serii. Powiem Wam, że ta cała zagadka z, na samym końcu, gdzie cały czas wyłączało mi, wywalało do Windowsa, ja Wam całej jej nie pokazałam. To jest jakiś koszmar. Ani z solucją, ani na YouTubie z filmikiem nie potrafiłam jej wykonać. To, co poszło, to poszło na pałę. pięćdziesiąt tysięcy cięć, bo cały czas gra mi wywalała do Windowsa, jak coś źle robiłam. Więc po prostu koszmar. Godzinę czasu męczyłam się z tym gównem. Ogólnie rzecz biorąc, już pomijając ten, ten błąd gry, yy, powiem Wam tak, byłam zachwycona jedynką i Phantasmagoria jeden będzie nadal głęboko w moim sercu, ale dwójka, no niestety, nie. Nie. Trzy czwarte, do, do, do trzy czwarte gry, jak gram, było fajne, było okej, ciekawiło mnie, co za tym wszystkim stoi, co się dzieje, czy, czy to nasz bohater, czy to jakieś siły nadprzyrodzone. Ale cała ta akcja z tymi bebokami, z tym y, światem w kosmosie, totalnie, totalnie mi się nie podobało. I, i w ogóle mało tego, ta gra się przechodziła sama. Tu nie było czegoś takiego, wiecie, w point and click, jak w jedynce to było, czyli weź klucz, otwórz te drzwi, zwiedzanie, eksplorowanie. Nie, to po prostu cały czas, to był taki film, tylko gdzieniegdzie trzeba było sobie poklikać myszką i tyle w temacie. Absolutnie nie, nie dla mnie dwójka, no ale skoro nagrałam jedynkę, to chciałam też tą dwójkę e, u siebie mieć. No nie wiem, jak tam wasze odczucia związane z tą serią. Z samym tym rozwiązaniem jestem zniesmaczona. No i tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję, że byliście ze mną w tej serii i do usłyszonka, kochani. Pa, pa.
We'll talk about it, Josh. I'll do what's right. I promise.